Miesiąc maj to wyjątkowy miesiąc w kalendarzu polskim i w kalendarzu liturgicznym. To miesiąc maryjny. A my przecież jako Polacy jesteśmy tak bardzo maryjni, tak bardzo do Maryi podążamy i z Maryją chcemy się spotykać. Ileż wspomnień mamy i z dzieciństwa, i nie tylko właśnie modlitwy pod figurkami Matki Bożej, przy krzyżach, kiedy śpiewaliśmy pieśni maryjne, kiedy odmawialiśmy różaniec czy litanię loretańską. Dlatego warto, żeby do tego, do tej modlitwy powracać. Warto, abyśmy się dalej gromadzili nie tylko w kościołach, ale właśnie w takich miejscach, przy drogach, przy kapliczkach, przy krzyżach i nieustannie zawierzali Maryi w naszych modlitwach wszystkie nasze sprawy. Zachęcam, byśmy i w ten sposób manifestowali naszą wiarę, nie wstydzili się tej wiary, ale ją pokazywali innym. A wielu tych, którzy patrząc na nasze świadectwo, z pewnością będzie powracać do Maryi i z pewnością będzie jej zawierzać swój los. Dlatego zachęcam, żeby ten czas był czasem wyjątkowo maryjnym również w życiu każdego z nas.